Jeżeli kochacie kino, to musieliście słyszeć o nowym filmie autorstwa Paula Thomasa Andersona, zatytułowanym Jedna bitwa za drugą. Film jest w tej chwili nie tylko najlepiej i najwyżej ocenianym filmem roku, jest jednym z najlepiej ocenianych filmów tej dekady. Krytycy pieją z zachwytu. Jeden z nich powiedział, że to najlepszy amerykański film od dwa tysiące dziesiątego roku. Film wychwalają legendarni filmowcy, tacy jak Steven Spielberg albo Martin Scorsese. Wszyscy wokół mnie mówią: mamy film roku. Nawet moi znajomi. Ja kocham kino Paula Thomasa Andersona. Kocham aktora, jakim jest Leonardo DiCaprio, więc tym bardziej wybrałem się do kina z ogromnymi nadziejami. A to moja bezspoilerowa recenzja Jednej bitwy za drugą, w której spróbuję odpowiedzieć na pytanie, czy to rzeczywiście film, który zasługuje na tytuł filmu roku.
I got a tunnel. Paul, what's going on? I need a weapon, man. All you got is goddamn nunchucks here.
Muszę zacząć od tego, że ja nie przesadzam, kiedy mówię, że uwielbiam kino Paula Thomasa Andersona. Ja nie próbuję się nikomu przypodobać. Ten facet stworzył jeden z najważniejszych filmów mojego życia. Aż poleje się krew. Magnolia jest filmem, który na pewno znalazłby się w top pięćdziesięciu najważniejszych dla mnie dzieł filmowych mojego życia. Lubię Boogie Nights, niedoceniony bardzo Lewy Sercowy, czyli Punch Drunk Love z Adamem Sandlerem. The Master to film mistrzowski. Trochę mniej zachwycają mnie jego ostatnie filmy, jak Nić Widmo, jak Wada Ukryta, czyli Inherent Vice, ale urzekło mnie lekkie, urocze i beztroskie Licorice Pizza, które naprawdę było zmianą klimatu i tonu, jak na tego reżysera. Mówię o tym wszystkim dlatego, bo kiedy idzie się na kolejny film jednego ze swoich ulubionych reżyserów, to ma się wielkie nadzieje. A kiedy jeszcze zewsząd słyszy się głosy ludzi, którzy mówią, tak, to jest film roku, jeżeli nie dekady, to tym bardziej. No więc zacznijmy od prologu filmu Jedna bitwa po drugiej, który trwa trzydzieści minut z tego prawie trzygodzinnego filmu. Prolog bardzo dynamicznie, wręcz chaotycznie i z lekką zadyszką wprowadza nas w szalony klimat filmu. Oto French siedemdziesiąt pięć, organizacja miejskich bojowników o wolność, którzy są samozwańczymi rewolucjonistami. Na czele French siedemdziesiąt pięć stoi Perfidia Beverly Hills, tak dobrze usłyszeliście. A DiCaprio gra zapatrzonego w nią specjalistę od materiałów wybuchowych, Rocketmana czy też Ghetto Pata, bo oni mają kilka dziwnych ksywek. No więc rewolucjoniści wpadają do obozu dla imigrantów. Terroryzują tamtejszych żołnierzy, w tym psychopatycznego pułkownika Stevena J. Lockjawa, którego gra Sean Penn, czego ten im nie zapomni, i wypuszczają emigrantów z obozu. Czemu? Po co? Tego nie wiemy. Dalej oglądamy kolejne akcje French siedemdziesiąt pięć. Podkładają i wysadzają bomby, napadają na bank, cieszą się przy tym jak dzieci, buzuje w nich energia buntowników, kochają chaos, kochają wkładać kij w szprychy. Jest tylko jeden problem.
Ja nie widzę w nich rewolucjonistów. Ja widzę w nich terrorystów. A film, niestety, przez swoje pierwsze trzydzieści minut nie próbuje pokazać nam, z czym oni właściwie walczą. Po co podkładają te bomby? Po co wypuszczają tych imigrantów? Czemu dokonują aktów sabotażu? Po co napad na bank? Po co te wybuchy? Po co otwieranie ognia? Film nie potrafi odpowiedzieć na proste pytanie. Przeciw jakiej maszynie oni właściwie rage'ują? A kiedy nie potrafi albo nie chce na to pytanie odpowiedzieć, to znaczy, że dostajemy grupę silnie antypatycznych bohaterów, którym trudno jest kibicować. A ja tak niestety postrzegałem tę paczkę bohaterów na początku, która, jak zauważył sam DiCaprio w jednym z wywiadów, jest jak organizacja Weather Underground z lat sześćdziesiątych, która walczyła o prawa kolorowych w Stanach Zjednoczonych, tyle tylko, że poszła zdecydowanie za daleko. No i rzeczywiście poszła za daleko, bo French siedemdziesiąt pięć w tym filmie zachowuje się dokładnie tak, jak amerykańska prawica wyobraża sobie, że postępuje Antifa, czyli jako organizacja terroryzmu wewnętrznego, jak niedawno powiedział o Antifie Donald Trump i powiedział, że wprowadza dekret, który będzie traktował Antifę jako organizację terroryzmu wewnętrznego. A film niestety, tak jak już powiedziałem, nawet nie wysila się, żeby spróbować nam skontekstualizować ich działania. To znaczy, czemu wy to robicie? Czemu wysadzacie? Czemu strzelacie? Przeciw czemu walczycie? Nie mamy poza samym Lockjaw, który pojawia się na moment, personifikacji tego systemu, który, jak rozumiem, jest złym reżimem. Ale film nam tego nie pokazuje. Wszyscy normalnie, względnie normalnie żyją w tej Ameryce, tak jak widzimy przez pierwsze trzydzieści minut, tylko jakaś grupka awanturników robi raban i wysadza rzeczy w powietrze. Więc ciężko jest ich polubić, ciężko jest im kibicować, ale jest gorzej. A chodzi o bohaterkę filmu, jaką jest wspomniana Perfidia, jakże bardzo adekwatne imię. Otóż na początku spędzamy z nią więcej czasu niż z samym DiCaprio, to znaczy ona jako liderka tego ruchu, French siedemdziesiąt pięć, wydaje się ważniejsza. I Perfidia już od pierwszych minut jest agresywna, jest wulgarna, jest nieprzyjemna, jest impuls... Już to chyba powiedziałem, lekkomyślna w takim razie. Jest twarda, ale w taki banalny sposób. Jest pyskata, naraża innych ludzi. Jest odpychająca. Jest tak antypatyczną bohaterką, że posłużę się tylko jednym przykładem, żeby wyrazić wam, dlaczego kiedy pojawiała się na ekranie w pierwszych trzydziestu minutach filmu, to w pewnym momencie nabrałem odruchu, żeby odwracać głowę, bo ja nie mogłem na nią patrzeć. No więc, żeby uzmysłowić wam, jak bardzo jest odpychająca, powiem, że w ramach prologu, i to nie jest spoiler, ponieważ to jest w ramach opisu filmu, który możecie przeczytać, ona i grany przez DiCaprio Pat mają dziecko. Łączy ich romans, może miłość. Gdy rodzi się ich córka Willa i jest jeszcze niemowlęciem, to Pat się nią opiekuje, a Perfidia perfidnie patrzy na niego z jakąś niechęcią, kiedy on zajmuje się ich córką. I pewnego razu, kiedy Pat dosłownie tuli ich córkę, to Perfidia wychodzi z domu. I Pat ją zatrzymuje i mówi, ale, ale Perfidio, zrozum, my mamy dziecko teraz, my mamy córkę, my musimy się nią opiekować. Nie możemy odpierdalać cały czas tych buntowniczych, awanturniczych rzeczy. Ona potrzebuje matki. Na co Perfidia patrzy mu prosto w oczy i wiecie, co mówi? Ja sobie to zapisałem. Zapisałem cytaty w kinie. Chcesz rządzić mną? Ty i twoje kruche męskie ego? Nie jestem twoją mamką! I wychodzi z domu, zostawiając go z córką, a następnie znika z ich życia. To jest pierwszy w życiu moim moment, kiedy mówię hashtag piekło mężczyzn. Bo nie tylko grupa bohaterów French siedemdziesiąt pięć jest uosobieniem wszystkich sennych koszmarów amerykańskiej prawicy na temat tego, jak wygląda antifa i lewactwo, to jeszcze bohaterka tego filmu, jaką jest Perfidia, stanowi ucieleśnienie wszystkich stereotypowych narracji red pilli wobec kobiet. Jest wulgarna, jest agresywna, jest rozwiązła, jest niewierna, jest nielojalna i zostawia ojca samego z dzieckiem, pierdoląc coś w międzyczasie o męskim patriarchacie i kruchym męskim ego. Także ten początek, mówiąc naprawdę delikatnie, był dla mnie ciężki. Ameryka taka zła, ale terroryści tacy dobrzy. Perfidia taka wyzwolona, taka silna. Pieprzyć system i pieprzyć mężczyzn. I chcę zaznaczyć, ja naprawdę nie mam problemu z pisaniem takich postaci. Ja nie mam problemu z postaciami w popkulturze, czy też węziej w kinie, które są niejednoznaczne, które są antypatyczne, które potrafią cię wkurwić. To zupełnie normalne, często na swój sposób pociągające. Ale ten film popełnia błąd, bo wystarczyło zrobić dwie rzeczy. Po pierwsze, pokazać, z jakim złem walczą bojownicy, żebyśmy jakkolwiek mogli sympatyzować z ich sprawą, żebyśmy nie postrzegali ich tylko jako terrorystów, ale zrozumieli, okej, oni w coś wierzą i to, co, w co wierzą, to są jakieś uniwersalne wartości, które mają sens w tym świecie, w który zostaliśmy wrzuceni, bo jest jakiś system, jest jakaś siła, która pod presją te wartości miażdży i niszczy. I po drugie, najpierw pokazać to, co dobre w postaci Perfidii, a następnie uczynić ją antypatyczną, sprawić, żebyśmy ją polubili, a następnie sprawić, żebyśmy szacunek do niej, czy też sympatię stracili, widząc jej zachowanie. Zamiast tego P T A prezentuje ją z miejsca jako postać antypatyczną, a bojowników z French siedemdziesiąt pięć jako infantylnych awanturników. Gwoli sprawiedliwości też a propos Perfidii, rzeczywiście my potem mamy ją nie lubić i rzeczywiście bohaterowie jej z różnych powodów nie lubią, ale wydaje mi się, że chociaż na początku, skoro jej tyle widzimy, mogliśmy też zobaczyć jakąś lepszą jej stronę. Szczęśliwie jej rola dalej w filmie maleje i znacznie więcej roli odgrywa jej córka, wspomniana Willa, bo akcja przeskakuje o lat szesnaście i Pat jest wówczas już samotnie wychowującym Willę ojcem, przepalonym Maryśką eks-bojownikiem, ale przeszłość go dogania, bo wraca ambitny pułkownik Lockjaw, a Willa zostaje porwana, a rewolucjoniści muszą wrócić do boju. To nie spoilery, to wszystko macie w krótkim opisie tego filmu, to jest zawiązanie fabuły. I od tego punktu film na szczęście robi się znacznie lepszy. No miałem, jak już powiedziałem, poważny problem z prologiem do stopnia, w którym naprawdę bałem się, czy, czy ja chcę oglądać dalej ten film, jeżeli, jeżeli ja nie jestem w stanie sympatyzować z żadnym z bohaterów, jeżeli ta grupa ludzi, która jest mi zaprezentowana, sprawia, że, że kibicuję tym złym. Na szczęście po tych trzydziestu minutach film łapie równowagę. A łapie ją za sprawą dwóch postaci i wspaniałych kreacji aktorskich, dla których warto ten film obejrzeć. Pierwsza z nich to oczywiście Pat, po tych szesnastu latach znanych już jako Bob, którego gra Leonardo DiCaprio. Jak opisać Boba? Powiem tak. Czy pamiętacie wspaniałą scenę z pewnego razu w Hollywood Quentina Tarantino, gdzie także grał DiCaprio, w której grany przez niego bohater ma potężny meltdown?
Fucking Christ! Fuck! Fucking lines! Embarrass yourself like that in front of all those goddamn people! Fucking bullshit!
To jest w ogóle moja ulubiona scena w historii kinematografii, tak by the way. Ale teraz wyobraźcie sobie, że bohater grany przez DiCaprio w jednej bitwie po drugiej, czyli Bob, jest w takim stanie meltdownu niemal przez cały film. Znaczy, <laughs> wyobraźcie sobie, że jest typ, który wygląda i zachowuje się jak Big Lebowski, braci Coen, jest, jak sam mówi, tak ujarany Maryśką, że spalił sobie przez wódę i przez dragi mózg, jest w stanie ciągłej paranoi i ma bezustanny meltdown. I musi odzyskać córkę. No więc oglądanie Boba, jak musi wrócić do akcji, ale niemalże w każdym momencie widzimy, jak to mówi młodzież, że się po drodze zesrał, jest jedną z największych radości, jakie daje ten film. Czy to jest Bob, który przez kilkanaście minut wykłóca się przez telefon z niezwykle drobiazgowym operatorem po stronie ruchu oporu, który oczekuje od niego jednego hasła, żeby mógł dostać kluczowe informacje?
If you can't answer what time is it, I cannot give you the rendezvous point. This is a key tenet of the rebellion text. I'm surprised you can't name it. I don't know if
Czy kiedy biega po dachach i widać, że jest uskrzydlony, że on odzyskał tę na niemoż viva la rewolution! I spierdala się z dachu, cudem opadając po gałęziach drzewa tak, żeby się nie zabić. Czy jego interakcje z sensei Sergio, granym przez Benicio del Toro, który dwa razy w ciągu jednego dnia ratuje naszego bohatera z tarapatów.
Thank you. Hey, thank you, Sensei. Thank you, Sensei. Thank you.
God damn it! Viva la revolution!
DiCaprio daje z siebie absolutnie wszystko i muszę powiedzieć, że on w tej roli więcej niż raz wygląda tak, jak wyglądałby Marlon Brando, gdyby jeszcze chciało mu się w późniejszych czasach grać w filmach, a nie po prostu odpieprzać e, fuszerkę. Uważam, że to jest współczesny Brando i to jest współczesny Robert De Niro i to nie pierwszy raz, kiedy, kiedy to czuję, ale z ekranu tym razem to bardzo bije, bo też widzimy go w nietypowej roli ojca i to oglądanie go w roli nieporadnego ojca to jest absolutne złoto. Jego sceny z Willą, czyli córką, to jest coś innego. Ja uważam, że cały film mógłby być przede wszystkim relacją właśnie ojca z córką. Samotnego boomera, starego hipisa, który się przejarał Maryśką i nie odnajduje się zupełnie w roli ojca, z buntowniczą zetką. Jest w tym ogromny potencjał w tych kilku scenach, które są w filmie. No ale właśnie tych scen raptem jest kilka. Ja ich naliczyłem łącznie trzy. Trzy sceny między ojcem a córką, które są doskonałe. One mają w sobie dużo emocji, dużo humoru, dużo nieporadności, znakomitą chemię. Tym większa szkoda, że kiedy Bob zwierza się Sensei mówiąc: stary, ona naprawdę potrzebuje matki, ja, ja, ja nie potrafię jej nawet dobrze rozczesać włosów. To jest jedna z najbardziej niepozornych, najpiękniejszych scen w filmie i tak doskonale napisanych dialogowo, bo, bo wyłazi autentyzm i, i, i serducho z tej postaci i, i to, dlaczego tak bardzo kocha córkę, ale jednocześnie czuje, że po prostu nie dowozi jako ojciec. To mogło być bijące serce tego filmu. Ale jeszcze do tego wrócę. Jeszcze do tego wrócę, bo film ma jeszcze jedną, mówiłem o dwóch, znakomitą postać i wspaniałą kreację. Ośmielę się powiedzieć, wybitną. Lepszą niż ta, którą dał DiCaprio. To jest Sean Penn jako pułkownik Lockjaw. I jego nazwisko pasuje do jego osoby. On naprawdę ma żelaźnie zaciśniętą szczękę.
I'll be seeing you very soon.
Penn jest niebywały jako bezustannie spięty wojskowy, który chodzi dziwacznie, nosi kretyńską fryzurę, ma dziwne tiki nerwowe. Tak robi szczęką bardzo często, syczy słowa. Widać w nim buzujące wkurwienie, ale jednocześnie im bardziej poznajemy tę postać, widzimy po prostu silny konflikt wewnętrzny. Jest mściwy, jest pamiętliwy, ale jednocześnie komicznie popędliwy. Od pierwszej sceny wiemy, że facet jest dziwakiem, ale nie możemy oderwać od niego wzroku. On kradnie ten film, Sean Penn kradnie każdą scenę, w której się pojawia. Do tego dokłada do tego filmu nie tylko jako ciekawy antagonista, ale też jako twarz tego złego systemu, która w końcu zostaje przed nami ujawniona jakkolwiek. Dokłada się też do niezwykłego, bardzo niesztampowego trójkąta miłosnego. I ten trójkąt miłosny również mógł być sercem tego filmu. I również niestety się nim nie okazał. To można w końcu w tym punkcie zapytać, to co jest sercem Co jest sercem jednej bitwy po drugiej? Czy właśnie krytyka systemu, który jakżeby inaczej jest jakąś tam kolejną wizją rządów prawicy w Ameryce, która wprost odwołuje się do obecnej postawy administracji Donalda Trumpa wobec migrantów? Bo to w końcu jest luźna adaptacja książki Vineland autorstwa Thomasa Pynchona, którą Paul Thomas Anderson zaktualizował do naszych czasów. No, uważam, stosując trochę siermiężne metafory i nawiązania do współczesnej Ameryki. Ale nie, to nie jest też serce tego filmu. Mamy co prawda przezabawną zakulisową scenę, która okazuje nam tak zwany Klub Miłośników Świętego Mikołaja, który jest niczym innym jak grą na K K K i kojarzy się trochę z absurdem braci Coen, e, czyli ukazaniem zła w taki sposób nawet nie tyle karykaturalny, ile wprost komiksowy, czyli kilku typów, których się spotyka, oczywiście białych typów, którzy się spotykają i mówią, to panowie, to, to, to co my robimy, szanowni panowie? Ale jest to trochę płytkie i moim zdaniem niewystarczające. Czy może zatem sercem tego filmu jest upadek ducha rebelianta i na nowe odżywanie tego ducha? Albo właśnie relacja samotnego ojca z córką? No nie, tak jak już wcześniej powiedziałem, to również nie jest sercem tego filmu, ponieważ po prostu nie dostaje wystarczająco miejsca, żeby rezonować. Dlatego zaryzykowałbym stwierdzenie, że sercem tego filmu jest po prostu chaos. I to w dobrym sensie. Chaos jako paranoiczny, improwizowany pęd przed siebie, którego celem jest ocalenie tego, co tobie najbliższe, czyli córki. I wtedy właśnie ten film sprawdza się najlepiej. To znaczy doskonale nakręcona jest scena, kiedy Bob szuka kolejnych i kolejnych haseł. Cały czas siedząc na tym cholernym telefonie, a pomaga mu sensei Sergio grany przez Del Toro. Choreograficznie to jest po prostu obłędna scena, ona była w zwiastunach. Ludzie robią to, co mają robić, na naszych oczach organizują się, robią akcje zwiadu, ucieczki, oni tańczą, tańczą, a kamera to chwyta, kiedy nasz biedny Bob wierzga i się wije. To są te momenty, to są te momenty, kiedy bije serce tego filmu, którym jest właśnie paranoja i chaos i, i przypadkowość. Czy też wspaniała, podkreślam, wspaniała scena pościgu z ostatniego aktu filmu. No muszę powiedzieć, scena, która jest jedną z najciekawiej, nie wiem czy najlepiej, ale najciekawiej nakręconych scen pościgowych w kinie na pewno ostatniej dekady. To mogę powiedzieć z całą pewnością, że jeżeli coś ten film daje najlepszego od dekady, to jest to najciekawiej nakręcona scena pościgu. Jest emocjonująca, jest naprawdę odkrywcza, tak jak wejście Lockjawa do pewnego klasztoru, Lockjawa, który dysponuje siłą militarną na życzenie. To są te momenty, kiedy w ogóle film rzeczywiście kojarzy się nie z Paulem Thomasem Andersonem, ale z twórczością braci Coen. A w szczególności, nie wiem czemu, to nie jest kraj dla starych ludzi, który uwielbiam i uważam za arcydzieło. To są te momenty, kiedy jedna bitwa po drugiej błyszczy, ma akcję, ma emocje i ma przede wszystkim masę humoru, bo film jest lekki i zabawny. Mamy zatem z jednej strony historię nieudanej rewolucji podstarzałego rewolucjonisty, z drugiej koszmar Ameryki zanurzonej w rasizmie, bo inaczej tego nie umiem odczytać. Mamy krytykę prawicującej Ameryki czasów MAGA, mamy portret rewolucyjnego Piotrusia Pana, który musi dojrzeć do roli ojca, mamy dojrzewającą córkę, która zmienia się w małą rebeliantkę i obserwowanie pięcia się po drabinie ambicji skonfliktowanego wewnętrznie pułkownika uosabiającego przemoc państwa. Czy to się ze sobą klei?
I czy to rzeczywiście jest film roku? Za moment mój werdykt, ale chcę wam powiedzieć o jednej rzeczy, która naprawdę może wam się przydać. Wiecie, jako że sporo nagrywam, sporo streamuję, dużo czasu spędzam gadając, to bardzo ważne jest dla mnie nawodnienie. Bardzo ważne jest dla mnie zwilżanie ust, żeby móc dalej nawijać. I nie ukrywam, że często ulegam napojom, no, nie najwyższej jakości i wartości, to znaczy słodzonym, gazowanym, a co gorsza często energetykom. A woda jest czasem zbyt nudna. Dlatego obecnie próbuję znaleźć dobrą alternatywę i taką alternatywą jest HOLY. Coś smacznego, coś nawadniającego, dającego energię i witaminy i oczywiście bez cukru i takie właśnie jest HOLY, które w tym momencie testuję i piję nawet, nawet teraz dostałem od nich paczkę i muszę powiedzieć, że sprawdza się świetnie. To znaczy nie jest za słodkie, jest lekko kwaśne, jest nawadniające, jest witaminowe. Dlatego jeżeli również szukacie alternatyw dla energetyków i po prostu napojów wysoko słodzonych, to wejdźcie w mój link w opisie pod tym filmem i znajdźcie coś dla siebie na ich stronie, a ja mam dla was dziesięcioprocentową zniżkę na zakupy. Wystarczy, że wykorzystacie mój kod bez schematu. Sprawdźcie raz jeszcze link w opisie pod filmem. A teraz wracając do werdyktu jednej bitwy po drugiej. Wspomniałem oczywiście o tym, jak bardzo duży problem miałem z pierwszymi trzydziestoma minutami tego filmu. I o tym, jak bardzo Paul Thomas Anderson zadbał o to, żebyśmy nie polubili bohaterki, jaką jest Perfidia, i żebyśmy mieli problem z tym, żeby w ogóle kibicować grupie bohaterów z bojówki French siedemdziesiąt pięć. Reszta filmu jest najlepsza właśnie jako roller coaster, który nie wymaga ani analizy, ani pomyślunku, a zachęca do tego, żeby po prostu dać się porwać i więcej niż raz zaśmiać i powiedzieć na głos what the fuck, kiedy DiCaprio znowu coś odpieprza.
Just like Tom Cruise.
To jest kawał znakomitej rozrywki, ale jednocześnie coś kompletnie innego niż się spodziewałem, w nie najlepszym sensie. Bo ten film byłby lepszy, gdyby miał więcej do pokazania i opowiedzenia o samotnym ojcostwie. Bo to jest coś, co szczególnie chwyciło mnie w tych kilku scenach za serce, coś, co ma nie tylko ogromny potencjał emocjonalny, ale także ogromny potencjał humorystyczny. Ten film byłby bardziej ekscytujący, gdyby miał więcej ekscytującego trójkąta miłosnego, osadzonego trochę w stylu kina gangsterskiego w rodzaju Gorączki Michaela Manna i Bonnie i Clyde. A jak już poszedł też ten duch rewolucji, oczywiście komicznie, to też fajnie by było, gdybyśmy zobaczyli, co jest tym systemem i co jest tym reżimem, który tak bardzo próbują obalić bohaterowie, niż tylko pokazanie kilku komiksowych typów. W efekcie wyszedłem z kina z głębokim poczuciem bezcelowości tego obrazu. Nie zostałem z przemyśleniami, nie zostałem z emocjami, nie zostałem nawet z jakimiś głębokimi uniesieniami estetycznymi podczas seansu. Dostałem kawał dobrego rozrywkowego kina z kolejnymi banalnymi analogiami do współczesnej Ameryki, infantylnymi, celowo bohaterami, których wspaniale wykreowali aktorzy, ale nie potrafię uciec od wrażenia, że ten film nieintencjonalnie jest jednak tak infantylny, jak bohaterowie, których portretuje, przy zaznaczmy wspaniałych kreacjach aktorskich. Nie widzę geniuszu, który widzą wszyscy inni. Naprawdę nie widzę tego geniuszu. Nie jest to dla mnie film ani wybitny całokształtem, Ani w szczegółach i w poszczególnych jego składowych, nie licząc jednej. I tą jedną jest rzeczywiście kreacja Seana Penna jako pułkownika Lockjaw. Oceniam ten film, gdybym miał sprowadzić to do liczbowej oceny, siedem i pół na dziesięć. Ale muszę powiedzieć z bólem, jak zachwyca, jak nie zachwyca ten słowacki. I proszę, zrozumcie mnie. Ja mówię to jako fan Paula Thomasa Andersona, człowiek, który kocha kino, bo no śledzicie pewnie ten vlog, więc wiecie, jaki jest mój stosunek do popkultury. Ja chciałbym poczuć to, co czują inni. Ja chciałbym się umieć tak zachwycić, jak nie umiem się zachwycić tym filmem. Chciałbym zobaczyć to, co widzą inni, ale to nie jest dla mnie film roku, a tym bardziej to nie jest film dekady. To jest dla mnie niestety kolejny, bo już trzeci film tego roku, po Mickey siedemnaście i po dwadzieścia osiem lat później, który już na podstawie tego, kto za nim stoi i na podstawie zwiastunów sprawiał, że wierzyłem, że to może być obraz roku. Ale jest kolejnym, który jest daleko poniżej moich oczekiwań, bo widzicie, uważam, że różnica między średnim a dobrym filmem jest mniejsza niż między filmem dobrym albo bardzo dobrym, a wybitnym. I tak jest w tym przypadku. To jest film dobry, w porywach do bardzo dobry, w mojej ocenie. Ale to w żadnej mierze nie jest film wybitny. Ale jako że kocham Paula Thomasa Andersona i jak już powiedziałem, kocham kino w ogóle, to z wielkim sercem i z radością polecam wam ten film i mówię, idźcie do kina właśnie na seans jednej bitwy po drugiej, bo ja chcę wierzyć, że wy zobaczycie to, czego ja tam nie widzę. Że wy będziecie mieli to uniesienie, które mnie zostało oszczędzone. Obejrzyjcie, bo życzę wam, żebyście byli tak zachwyceni, jak ja zachwycony być nie potrafię. Na pewno podejdę jeszcze raz do tego filmu. Chcę wierzyć, że ocenię go lepiej, tak jak było niedawno z Fantastyczną Czwórką, którą tam o pół oczka pod, pod, podciągnąłem ocenę po rozmowie z moimi przyjaciółmi na temat tego filmu. Ale tak, bardzo rozrywkowe, bardzo dobre kino. Paul Thomas Anderson w dobrym wydaniu, ale po prostu dobrym. A od Paula Thomasa Andersona oczekuje się genialności i on taką genialność dowoził więcej niż trzy razy w swojej karierze. Więc e, nie film roku, ale przekonajcie mnie, że jest inaczej w komentarzach i pamiętajcie, że jeżeli szukacie czegoś dobrego do picia, do nawodnienia, do uzupełnienia braków w witaminach, to sprawdźcie HOLY i wykorzystajcie mój kod bez schematu. A jeżeli macie ochotę, możecie też wesprzeć bez schematu na Patronite.